Dzisiaj alarmujemy, informujemy wszystkich Państwa o tym, że już od stycznia 2027 roku będzie nowy podatek. Nowy podatek związany z tak zwanym ETS-2, więc emisją gazów CO2. Podatek, który, jak to każdy podatek, uderzy w nasze kieszenie. Szanowni Państwo, według przewidywań, według analiz, ten podatek będzie oznaczał wzrost cen paliwa o około 50 groszy na litrze, a miało być tak tanio. Za rządów Platformy Obywatelskiej to przecież dążyliśmy do tej kwoty 5,19, więc do tych powyżej 606 zł proszę dodać te 50 groszy. Ale to nie wszystko. Ten podatek to również wzrost cen gazu o około 25%, a więc uderzenie w nasze gospodarstwa domowe, rachunki gospodarstw domowych. To też nie wszystko. Dodatkowo wzrośnie również cena węgla. Węgla o około 500 zł za tonę. Szanowni Państwo, to efekt tak zwanego pakietu Fit for 55, który to nie został zawetowany przez ówczesnego premiera pana Mateusza Morawieckiego w grudniu 2020 roku. Rząd PiS za pośrednictwem pana Mateusza Morawieckiego mógł wstrzymać tego typu rozwiązania i tego typu chorą klimatyczną politykę Unii Europejskiej. Wówczas sprzeciwiała się tylko i wyłącznie Konfederacja. Partie obecnie rządzące popierały wprowadzenie ETS-2 i w ogóle pakietu Fit for 55. Oczywiście będziemy robić wszystko, aby ten podatek nie wszedł w życie. Ja jako przewodniczący Zespołu Parlamentarnego Obrony Polskich Kierowców zwołuję co miesiąc, co półtorej miesiąca posiedzenia, na których tego typu rozwiązania uderzające między innymi właśnie w polskich kierowców zaznaczamy i walczymy z tymi absurdami Unii Europejskiej. Oddaję głos kolega Tucholski, Ruch Narodowy.
Szanowni Państwo, ETS 2 jest rozszerzeniem opłaty ETS 1, opłaty, która została nałożona na energetykę i na przemysł. Mijają dwie dekady obowiązywania tej opłaty i warto przy tej okazji podsumować, jakie przyniosła one efekty. Otóż, Szanowni Państwo, opłata ETS 1 doprowadziła w ciągu tych dwóch dekad do spadku konkurencyjności gospodarek państw Unii Europejskiej, do wyniesienia się części przemysłu na inne kontynenty, do powstania w niektórych krajach, a rozszerzenia w innych zjawiska ubóstwa energetycznego, do spadku tempa wzrostu PKB i ogólnego obniżenia poziomu życia. To są, proszę Państwa, efekty ETS 1 i takie same będą efekty ETS 2, czyli podatku, opłaty nałożonej na transport i budownictwo. Szanowni Państwo, Polska emituje zaledwie 0,8% globalnej emisji spowodowanej przez człowieka CO2.
Unia Europejska zaledwie 7% globalnej emisji, a Azja około 60%, w tym Chiny ponad 30%. Nawet Indie emitują więcej niż cała Unia Europejska, bo 8% globalnej emisji, a Stany Zjednoczone dwukrotnie więcej, bo 14%. W ramach tych 0,8% 34% to będą właśnie emisje ETS-2, czyli emisje z transportu i budownictwa. Globalnie oznacza to, proszę Państwa, że zaledwie około 1/4% emisji na świecie to będą emisje właśnie spowodowane w Polsce przez transport i przez budownictwo. To jest nic, to jest mniej niż wynosi błąd statystyczny pomiarów emisji globalnej i to nie zmienia niczego, Szanowni Państwo, przy tej globalnej emisji, jaka ma miejsce, jaka rośnie głównie w krajach azjatyckich, to nie zmienia niczego, to nie wpływa w żaden sposób na klimat. Ale z drugiej strony, proszę Państwa, to bardzo wpływa na budżety Polaków. Jak powiedział pan poseł, już w 2027 roku cena paliwa skoczy o 40-50 groszy na litrze. A przecież mówimy tu o początkowym etapie wdrażania ETS-2, kiedy będzie przez 2 lata obowiązywać cena sztywna uprawnień do emisji na poziomie 45 euro za tonę. A przecież później, jak obliczyły Kobize w Polsce czy Instytut Refol, to może być 210 euro za tonę po 2031 roku. To oznacza, szanowni Państwo, skokowy wzrost cen paliw, to oznacza skokowy wzrost rachunków, jakie będą płacić Polacy. W związku z czym, szanowni Państwo, to nie jest dobre rozwiązanie, to jest bardzo szkodliwe rozwiązanie, to jest rozwiązanie zabójcze dla gospodarki. Już teraz obszar ubóstwa energetycznego w Polsce wzrasta. Już teraz odczuwamy wszyscy, nie tylko w Polsce, ale w całej Unii Europejskiej, bardzo wysokie ceny energii. W związku z czym coraz więcej firm, coraz bardziej przemysł przenosi się do innych krajów. I sprawy nie załatwi CBAM, sprawy nie załatwi graniczny właśnie podatek węglowy, ponieważ firmy po prostu będą uciekać, tak czy inaczej. Szanowni Państwo, kiedy mówimy o ETS-2, nie zapomnijmy też o rolnictwie. Rolnicy, którzy już teraz cierpią z powodu niekontrolowanego masowego napływu towarów z Ukrainy, którzy już teraz cierpią z powodu Zielonego Ładu, jeszcze bardziej odczują z powodu ETS-2 koszty produkcji rolnej, ponieważ duży udział paliw, paliwa są dużym, znaczącym elementem kosztów produkcji rolnej i to jeszcze bardziej uderzy także w rolników i oczywiście podniesie inflację, która przez ostatnie lata również drenowała nasze kieszenie. To są wszystko, proszę Państwa, skutki szalonej polityki klimatycznej Brukseli i tak jak na przykładzie ETS-1, tak samo na przykładzie ETS-2 będziemy widzieć, że te skutki są bardzo negatywne, a w żaden sposób nie wpłynie to na klimat. Chiny, szanowni Państwo, w tej chwili oddają średnio dwie nowe elektrownie węglowe do użytku tygodniowo, proszę Państwa, tygodniowo. Indie również inwestują w te źródła energii i nie ma, szanowni Państwo, znaczenia dla klimatu, czy my popełnimy samobójstwo gospodarcze, społeczne, a przy tym także polityczne, czy nie.